La Promesa, Pałac Tajemnic, to hiszpańska telenowela, która przedstawia losy młodej Jany. Serial można oglądać od poniedziałku do piątku o czternastej pięćdziesiąt pięć na T V P dwa. Jakie wydarzenia czekają nas w odcinkach od dwustu dwudziestu trzech do dwustu dwudziestu siedmiu, które zostaną wyemitowane w dniach od ósmego do dwunastego września? Serial La Promesa, Pałac Tajemnic opowiada o Janie, młodej kobiecie, która od dzieciństwa zmaga się z traumatycznymi wspomnieniami. Jako dziecko była świadkiem brutalnego zabójstwa swojej matki oraz porwania brata. Mimo upływu lat, nie potrafi uwolnić się od bólu, który dotknął jej rodzinę. Postanawia więc wrócić do przeszłości i rozpocząć śledztwo, aby dowiedzieć się, kto stoi za tymi strasznymi wydarzeniami. W trakcie poszukiwań natrafia na trop, który prowadzi ją do rodziny Lujan. Zdeterminowana, decyduje się podjąć pracę jako służąca w ich luksusowej posiadłości La Promesa, mając nadzieję, że w ten sposób odkryje prawdę o swoim cierpieniu. W międzyczasie, w pałacu trwają intensywne przygotowania do ślubu Tomasa, dziedzica rodu. Wszystko wydaje się iść zgodnie z planem, aż do tragicznego wypadku lotniczego, w którym ginie Manuel, młodszy brat Tomasa. To Jana staje się jego wybawicielką, a ich losy splatają się jeszcze bardziej, gdy dziewczyna zakochuje się w nim bez pamięci. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście dwadzieścia trzy streszczenie, emisja ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Manuel telefonicznie umawia się na spotkanie z przeoryszą klasztoru w Villalquino. Wraz z Janą, Ablem i Don Ruo opracowują plan działania. Martina informuje Caro, że podporządkuje się woli rodziców. Jimena, po rozmowie z matką, odwołuje swój wyjazd do Madrytu. Catalina jest świadkiem kłótni ojca z wujem Fernando. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście dwadzieścia cztery streszczenie, emisja dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Manuel, udając bogatego darczyńcę, odciąga uwagę przeoryszy. Jana odnajduje niemowlę w klasztorze. Pia po raz pierwszy przytula syna i nadaje mu imię. Mercedes tłumaczy córce, jak upozorować utratę ciąży. Catalina szuka rady u Simony w sprawie konfliktu ojca z wujem. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście dwadzieścia pięć streszczenie, emisja dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Teresa opowiada Feliciano, jak Jana, Manuel i Abel wykradli dziecko z klasztoru w Villalquino. Martina zgadza się wyjść za Antonia. Pia jest gotowa wrócić do pracy. Cruz robi wymówki Petrze i zarzuca jej nieudolność. Caro jest świadkiem pocałunku Martiny i Antonia. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście dwadzieścia sześć streszczenie, emisja jedenastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Uczucie między Candelą a Carlosem kwitnie. Caro mówi Lorenzowi, że nie chce uczestniczyć w przyjęciu u księcia, ale ten nie przyjmuje tego do wiadomości. Pi trudno godzić obowiązki matki i ochmistrzyni. Podczas uroczystego obiadu Don Antonio ogłasza ważne wiadomości. Teresa całuje Feliciana. Jego reakcja ją zaskakuje. Salvador podejmuje ważną decyzję. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście dwadzieścia siedem streszczenie, emisja dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W pałacu trwają przygotowania do wyjazdu do Madrytu na królewskie przyjęcie. Feliciano ma towarzyszyć Don Fernandowi jako jego osobisty lokaj. Jana wyznaje Ablowi, że nie jest jej obojętny. W Don Manuelu ich zażyłość budzi zazdrość. Caro nie wierzy zapewnieniom Ramony, że nie wie, kto jest jego prawdziwym ojcem. Teresa wyrzuca Felicjanowi, że ją zwodził. Ten tłumaczy dziewczynie, z czego wynika jego rezerwa.